Witam wszystkich, to w kolejnym odcinku Zagrajmy w Horror of Cemetery i <laughs> powiem wam, że powybijałem troszkę tych szkieletów. Nawet tutaj jakiegoś lorda zabiłem, który się na mnie rzucał z... Oczywiście zniszczenia nieumarłych, bo nie chciałem się męczyć, naprawdę. <laughs> Jednak to są takie cwaniaczki, Boże, za dużo robi, no oglądam się, widzę, że go kopiuję. Dobra, będę nazywał tego lorda cwaniaczkiem bo mogę. <laughs> Nie no, ogólnie ten szkielet właśnie w tej formie jest no dość cholernie mocny. I właśnie te zwoje lepiej zużywać właśnie na te najmocniejsze szkielety. Zdecydowanie na najmocniejsze szkielety. I znowu teraz się zapytałem mniej więcej Achna, który przeszedł właśnie tą modyfikację, co mam mniej więcej zrobić. I mi właśnie powiedział. I powiem wam, że ta modyfikacja wcale łatwa nie jest, jeżeli... W sumie mam wrażenie, że w sumie tak jest to chyba najcięższa modyfikacja, w którą grałem, tak naprawdę. Pod względem zagadek i pod względem potworów w tej modyfikacji. No mogę śmiało to powiedzieć. Naprawdę, bardzo, bardzo śmiało. Ale czy mi się podoba? Moim zdaniem, jeżeli się wybije to zombiaki i tak dalej na samym początku, czyli w pierwszym rozdziale, czyli <laughs> trzeba się tym zająć przez ponad 2 godziny, to potem jest naprawdę fajnie, bo już jesteśmy dość przykoksani, więc tak sobie pozwolę powiedzieć. Idzie nam jak spłatka. Oczywiście chciałem dojść do Iwanów, ale stwierdziłem, że jak jest drugi rozdział, a nie jestem pewny, a może właśnie ci tutejsi bandyci łamani na archeolodzy, którzy wykopywają tutaj groby, może mają jakieś zadanie dla nas. Więc czemu by nie przejść się i nie zobaczyć? Jeżeli nic nie będzie, to trudno, idziemy do teleportu, idziemy tam do Iwanów. A czy ty jesteś? Nie, to ty nie jesteś.
Hej!
A ty możesz mi coś powiedzieć?
Как идут дела?
Все так же плохо. Парень, не докучай мне глупыми вопросами.
Okej.
Ты
No właśnie nie wiem, na co te punkty wydawać. No nie chcę jakoś szczególnie chomikować.
Hej, ty!
Dobra, czyli oni nie mają żadnych, a żadnych zadań. Dobra, no to się wracamy. Wiecie co, bo nie chcę jakoś chomikować właśnie tych punktów nauki. Ja właśnie no nie wiem, na co tak wydać, bo niby... Ej, skąd się ten szkielet pojawił?
Gnoju, wystraszył mnie. I w sumie zada mi dość spore obrażenia. Jak będzie trzeba, to ten... Zbieram więcej roślinności, ale i tak coś tam zbierałem, kiedy w okresie świątecznym, kiedy się nudziłem, to sobie chodziłem i coś tam wybijałem właśnie te zombiaki i trochę pozbierałem roślinności, ale jakoś tak szczególnie nie chciało mi się wyzbierać wszystkie roślinki, które się znajdują, bo sensu nie ma. Zresztą już widzę, jakie będzie upierdliwe leczenie się, zwłaszcza że mam prawie 300 punktów życia. O Boże, Boże, narzekanie, narzekania, narzekaniem. Dobra. Czyli tu jest teleport. No właśnie, nie wiem, czy od razu nas przeteleportuje do Iwanów, czy także, znaczy, czy pierw nas nie przeteleportuje przed bramy tego cmentarza. W sumie to jest dobre pytanie, ale chyba przed bramy, nie? Jak tutaj się wchodziło? A nie, do Iwanów. I ponoć to jest tak, że trzeba pogadać z tymi Iwanami, ale najdalszy Iwan, najbliżej Eurisha będzie z nami rozmawiał i nie wiem, czy to przypadkiem nie będzie ten Iwan. A, o!
Ты из клана Аэровира?
Да, это так. Наш клан лендлордов издревле правил фермами острова.
Я ищу Иран, в мире появилось много зла, и этот артефакт, по замыслам магов, должен помочь изгнать зло из нашего мира.
Возможно, я смогу тебе помочь, но мой дед знает больше. Чтобы информация была полной, помоги мне найти его, и мы поможем тебе. Поищи его. Дедушка потерялся где-то в этом лесу.
Почему ты не можешь поискать его сам?
Я не смогу найти его среди всех этих душ, блуждающих по погосту.
Czyli faktycznie trzeba było pogadać z tym Iwanem, który jest najbardziej wysunięty. Kurde, no tak ja podchodziłem.
Hej!
Ты дедушка из клана Аэровира?
Нет.
To ty nie jesteś tym Iwanem. <laughs> Ognista szczoła, tam jest jeszcze jeden Iwan. A tych Iwanów to ile jest w sumie? Tu jest jeszcze jeden i tam jest jeszcze jeden.
Hej, ty!
A...
Ты дедушка из клана Аэровира?
Нет.
Nie, nie. Podchodzimy do tego Iwana. Może jeszcze jacyś Iwanowie tutaj są, albo nie wiem, czy to koniecznie trzeba pomiędzy Iwanów pytać.
Hej, ty!
Ты дедушка из клана Аэровира?
Нет.
Czyli dalej nie znalazłem tego Iwana. A, nie, tu jest jeszcze jeden Iwan, to ich w sumie jest, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć Iwanów.
Ты дедушка из клана Аэровира.
Да, это я.
Тебя ищет внук, подойди к нему, он ждет тебя неподалеку отсюда.
Хорошо, но сейчас я не смогу подойти. Я потерял своего сына. Помоги мне найти его, пожалуйста. Он потерялся в этом лесу.
Ну а почему бы вам самому не поискать его?
Я не смогу найти его среди всех этих душ, блуждающих по погосту.
Понятно.
Kurde, bo za każdym razem jak podchodziłem wcześniej, to zawsze rozmawiałem z tymi trzema Iwanami, a raz chyba rozmawiałem z tym, z tym i z tym, a zapomniałem, że tutaj jest jeszcze jeden Iwan. Niestety nie rozmawiałem, bo inaczej jakbym z tamtym rozmawiał, to bym ruszył właśnie tą misję dalej, nie? Też jest z tym malutki szkopuł, że tak sobie powiem.
Hej, ty!
Ты сын из клана Аэровира.
Да, это так.
Тебя ищет отец. Ты не мог бы сейчас подойти к нему, он недалеко, за валуном.
Не могу, понимаешь, в чем дело? Я потерял своего брата. Поищи его, умоляю, добрый человек.
А, ты не можешь найти его среди всех этих душ и все такое.
Okej, <laughs> a my znajdujemy po prostu od tak, nie? Jesteśmy po prostu, nie wiem, jesteś pieprzonym Ikarem, nie wiem, czarodziejem 40 poziomu, czy coś w tym stylu.
Ты брат из клана Аэровира.
Да, я брат из клана Аэровира.
Тебя потерял твой брат, подойди к нему, он рядом.
Извини, но я не смогу сейчас подойти к нему. Я разыскиваю своего племянника. Будь добр, помоги мне в поисках.
Czyli ten z kolei szuka swojego bratanka i to chyba będzie ten bratanek, nie? Bo z nim w ogóle nie rozmawiałem, więc... Dobra.
Ты племянник из клана Аэровира.
Нет.
Czyżby był jeszcze jeden Iwan, którego przegapiłem w tym momencie? Że bratanek, czekajcie. W sumie co mi szkodzi? Po prostu przejdę się jeszcze z zapytaniem. Raczej to chyba nie o tego chodzi, bo tam to jest właśnie... Kurde, już nie pamiętam <laughs> kim, dla kogo był. Dobra.
Hej!
Нет.
Nie. Nie. Że chyba faktycznie jest jeszcze jakiś jeden Iwan, co? Tak patrzę, wziąłem tą kulę ognia, żeby się jeszcze rozejrzeć tak dokładniej.
Нет.
Nie. Chyba musimy wrócić do tego pierwszego Iwana, nie? A, naprawdę się pogubiłem, kto dla kogo już jest. <laughs>
Ты племянник из клана Аэровира?
Да, я племянник из клана Аэровира.
Тебя обыскался твой дядя, подойди к нему, он тебя ждет.
Это хорошая новость. А что насчет деда, ты нашел его?
О, да вы скоро меня с ума сведете. Ладно, подожди минуточку, мне нужно во всем разобраться.
Хорошо.
I właśnie, to teraz mamy pogadać z wszystkimi Iwanami po kolei, żeby powiedzieć, bo w sumie z tamtym nie rozmawiałem. Dobra, sprawdźmy po prostu na tym Iwanie, czy to działa.
Эй, ты!
Nie, nie, nie zadziała, nie zadziała. Dobra, to jest właśnie te drzewo wisielców. Ciekawe, jak to się wszystko potoczy. Tak wiem, jak z tymi tam demonami sobie tam poradzić właśnie.
Послушай, а почему ты никого не ищешь?
Я самый младший из клана Аэровира и не признанный кланом. Меня родила служанка поместья, которую обесчестил глава династии. Клан пытался скрыть сей факт, и нас с матерью выставили вон. Понимаешь?
Да, понятно, что ничего не понятно. Значит, ты внебрачный сын.
Да, они отказались от меня, но я их прощаю. Помоги мне их всех найти, пожалуйста, и помири нас.
Застрелите меня из арбалета.
<laughs> No i co, teraz musimy pogadać ze wszystkimi Iwanami jak leci. Tutaj z jednym, tam z jednym, z drugim, tam trzecim i czwartym. I w sumie wszyscy się zbiorą w jedną kupę.
Иди к дереву повешенных. Там ты найдешь того, кого ты ищешь.
Ты нашел моего деда. Благодарю тебя, спаситель.
Okej, to jest jeden z czterech, znaczy nie, w sumie z pięciu Iwanów. Tylko czemu każdy nazywa się Iwan, chociaż jeden... Zresztą jeżeli to są zupełnie inne osoby, nie?
Эй!
Иди к дереву повешенных. Там ты найдешь того, кого ты ищешь.
Ты нашел моего племянника. Благодарю тебя, спаситель.
Naprawdę się nad tym zastanawiam.
Nie wiem, nic, żadne jakieś takie rozsądne wyjaśnienie mi nie przychodzi. Ale jakie rozsądne wyjaśnienie jest zwłaszcza, że to jest gra komputerowa.
Hej, ty!
Иди к дереву повешенных. Там ты найдешь того, кого ты ищешь.
Ты нашел моего брата. Благодарю тебя, Спаситель.
Okej, dobra. Z tego co wiem, to tam mają się zebrać i jakiś tam dziki rytuał odprowadzić. Jakiś bardzo, bardzo dziki rytuał, a ja nie wiem, jaki to rytuał.
Иди к дереву повешенных. Там ты найдешь того, кого ты ищешь.
Ты нашел моего сына. Благодарю тебя, Спаситель.
Dobra, i teraz się Iwany chyba zbiorą w jednym miejscu i powinno być wspaniale i cudownie, ale teraz musimy niestety poczekać, jak ostatni Iwan dojdzie i powinni chyba jakiś tam rytuał odprowadzić, czy coś w tym stylu. Kurczę. Dopiero co mi mówiłeś, ach, co mniej więcej trzeba zrobić, a już zapomniałem. <laughs> No dobra, ale... Okej. Chciałem tylko wejść na kamień, żeby sobie poobserwować, nie? A to jest jeden, drugi Iwan, trzeci. Ha, bo tu jeszcze jeden dochodzi. Dobrze, dobrze, dobrze. Nie ma najmniejszego problemu. I pytanie, czy teraz powinienem coś zrobić, czy muszę poczekać? Niby się zebrali wszyscy w jednym miejscu. Więc pogadajmy z nimi po kolei.
Hej, ty!
Nic.
Hej, ty!
Nic.
Hej! Hej!
Nic. Nic, nic, nic. A z tobą?
Hej!
Także nic. Więc może się odsuńmy. I teraz o co chodzi? Klan Aerovira, zrozumiałem, o co w tym wszystkim chodzi. Muszę zebrać cały klan. Dobra, jeszcze raz. Artefakt może być teraz w rękach klanu Aerovir. Klan zmartwychwstał i jego członkowie znajdują się teraz w pobliżu drzewa wisielców. Odnalazłem członka klanu Aerovira. Muszę dowiedzieć się od niego czegoś o Leran. Jak się okazało, jest tu trochę przedstawicieli klanu Aerovira. Każdy z nich szuka siebie. Widać, nie wystarcza jedno ogniwo. Zrozumiałem, o co w tym wszystkim chodzi. Muszę zebrać cały klan. No i co?
To tak wygląda... Spokojnie, ej no. Już sobie idę. Czyżbym o jakimś Iwanie zapomniał? Bo niby mi pisze, że powinienem ich zebrać w jednym miejscu. A no niby ich wszystkich zebrałem, a dalej mi pokazuje, że coś tam dalej, nie? Że coś tam dalej powinno się toczyć. Tak patrzę, patrzę. No ale nie widzę, żebym jakiegoś Iwana pominął, wiecie? Tak na dobrą sprawę. A, tam jest cienioswór. Tu są Iwany. Może muszę wejść tutaj w jakąś interakcję z czymś jeszcze? Poczytać, zobaczyć.
О, спасибо тебе! Я вновь встретился со своей семьей. Я не забуду того, что ты сделал. Теперь, когда мы все свободны от мирских законов и предрассудков, я хочу побыть со своими братьями.
Я рад за тебя.
Спаситель, ты сделал доброе дело. С твоей помощью наша семья снова вместе. Чем мы можем тебя отблагодарить?
No właśnie.
Сюда меня привело важное дело. Я ищу Иран.
Ты проявил себя с лучшей стороны, ты достоин носить священный артефакт. Мы поможем тебе с этим заданием. Подожди минуточку, нам с братьями нужно провести ритуал.
I okej, popatrzymy na ten rytuał. Wszyscy chcą się bić z tym drzewem, tak? Ciekawe, czy mi się coś znowu... <laughs> Czy znowu coś zbugowałem, a czy chciałem powiedzieć znowu zwiksowałem, a to by znowu byłyby oskarżenia, Wiśnia oglądasz zbyt dużo ci wolta. No tak. Szczerze, wiksy, kurde. <laughs> No nie wiem, wszyscy się napalili na te drzewo, wyjęli broń.
Отойди чуть подальше, не мешай. Нам нужно сконцентрироваться.
Okej. Dobrze, dobrze, dobrze. To rozumiem. Teraz wszyscy się podpalają, po prostu Allahu Akbar. A za niedługo wprowadzą jeszcze islam. <laughs> Powinni wybuchnąć. Byłoby bombowo.
Dobra, ale wiecie co, nie wiem, co oni tutaj, kogo przyzwią, ale z tą osobą, czy nie wiem, czy ten artefakt podniesiemy sobie w następnym odcinku. Na razie po prostu obserwujemy, jak tutaj właśnie ten calutki rytuał przebiega. A cieszy mnie to, że pomalutku ruszamy. Wow, aż się nawet łączyłeś, wikarze, co? Z początku myślałem, że coś za mną się pojawiło. Posłuchaj. Klan chce przeprowadzić rytuał przyzwania przodka, który wie najwięcej o Leran. I chyba to byłoby na tyle, więc w następnym odcinku porozmawiamy sobie właśnie z tym... Właśnie z tym przodkiem, więc do zobaczenia, ludzie, trzymajcie się. Na razie.